A mamy naprawdę bardzo dobry kontakt. A
To nie jest Van Goofy dla ciebie, prawda? Tak jak dla wielu przedstawicieli mediów w Orlando.
jest, zgadza się, możliwe i, i mamy fantastyczny kontakt, a nigdy nie było pomiędzy nami żadnego problemu. Jeżeli ja mam problem, od razu idę do niego do biura, a jeżeli on ma problem, od razu przekazuję to w, a zaraz po treningu i, i naprawdę, naprawdę mamy, naprawdę mamy dobre, dobre tutaj powiedzmy kontakty. A jeżeli dochodzi do jakichkolwiek śmiechów, jakichś a, takich lekkich a, ścięć, to tylko kiedy nasze drużyny się spotykają w baseballu. A, i, i oczywiście moja drużyna wygrywa zazwyczaj, drużyna Chicago Cubs, wtedy śmiejemy się dosyć często. A oczywiście wypomina mi, kiedy moja drużyna w piłce nożnej Manchester United przegrywa, to wtedy mamy jakieś śmiechy, ale na co dzień jest z nami, pomiędzy nami bardzo dobrze i bardzo cenię sobie pracę z trenerem Van Gundym, a jest naprawdę fantastycznym szkoleniowcem, nauczyłem się bardzo dużo dyscypliny grając obok niego i, i wierzę, że w tym roku znajdzie dla mnie a, większą rolę i, i będę mógł pełnić a, tą rolę na parkiecie nie tylko jako zawodnik rezerwowy, miejmy nadzieję, że również jako zawodnik pierwszej piątki.
Ja pytam o tę pracę, bo nie wszyscy znają N B A z tej strony, prawda? Niektórzy myślą, że to jest po prostu I love this game, można włożyć piłkę do kosza z góry, oddać kolejny celny rzut gdzieś tam nieprawdopodobny, a tak naprawdę to jest liga, gdzie jest reżim, gdzie można rozegrać ponad sto meczów, no i po prostu są niesamowicie trudne podróże, cały, że tak powiem, ten schedule, kalendarz ty-, tygodnia, miesiąca, całego sezonu jest morderczy. Jak to wytrzymujesz?
No jest, jest dosyć ciężko, jest dosyć ciężko, mimo że mamy bardzo ułatwione podróżowanie, praktycznie wsiadamy do samolotu, odstawiamy auto, przechodzimy trzydzieści metrów, wsiadamy do samolotu, z samolotu prosto do autokaru, z autokaru do, do hotelu i, i torby dostarczają nam prosto do pokoju.
Nawet możesz nie wiedzieć, jakie to miasto, prawda?
A dokładnie i są, są dni, że budzisz się i nie wiesz, w jakim mieście jesteś, w jakim mieście jesteś, nie wiesz, jaki jest twój numer pokoju, a jest, jest mnóstwo, mnóstwo problemów, dlatego a no jest to dosyć ciężkie, każdy z nas jest zmęczony tak, tego typu podróżowaniem, ale niestety to, to jest N B A i a do tego N B A trwa osiem miesięcy, potem jest czas na odpoczynek, wielu, wielu z nas stara się zregenerować siły i przygotować się mentalnie na te podróże. A, no ale niestety a, trzeba, trzeba to jakoś przeboleć i a, jeżeli, jeżeli ma się tą pasję do gry i kocha się koszykówkę, to tego, te, tego typu rzeczy nie mają większego znaczenia.
Czyli w tym off-season brakuje ci jednak tego męczącego kalendarza.
A brakuje, brakuje mi trochę mojej rutyny, brakuje mi rutyny dnia, kiedy wstanę sobie, pojadę na trening, a porzucam, pobiegam, potrenuję na siłowni, popodnoszę parę ciężarów i, i wracam do domu i mam cały dzień wolny, przygotowuję się do następnego dnia na kolejny trening.
<laughs> Trochę.
Mówimy o tych nowych Magic, mówimy o dobrych relacjach z trenerem Sta- Stanem Van Gundy, co by o tym nie mówić, prawda? Ale myślę, że jednak no, twoje ambicje rosną. No, byłeś zadaniowcem, pokazałeś jako ten role player, który wykonał to, co do niego należało, a jednocześnie twoja pensja wzrosła kilkukrotnie, nie wiem, siedmiu, siedmiu, ośmiokrotnie.
Mhm.
To wszystko sprawia, że no, stajesz się innym graczem. Jakby no, twoje ambicje będą chciały dorównać temu, jak awansowałeś pod względem finansowym.
A myślę, że na dzień dzisiejszy a rola, jaką będę pełnił, na pewno się nie zmieni. Na pewno to są role, co miałem rok temu, aczkolwiek może dojść parę jeszcze tutaj a, zadań w ataku i na to liczę. A przede wszystkim ja, ja obiecuję, że będę grał również bardziej agresywniej, a w końcu nie jestem zawodnikiem, który, który biega od kosza do kosza i, i, i powiedzmy jest pierwszo, pierwszorocz, dokładnie pierwszoroczniakiem czy drugoroczniakiem, dlatego a na pewno będę starał się tutaj grać agresywnie, pokazać, że jestem zawodnikiem wartościowym, a, a miejmy nadzieję, że trener Van Gundy to zrozumie i, i postara się to również wykorzystać.
Nie ma gorszego rzutu niż Dwight Howard, prawda?
A cieszę się, że, cieszę się, że będę miał na taki zespół, a takich kolegów wokół siebie, ponieważ a, są to zawodnicy, którzy wiedzą, jak podać piłkę i, i liczę na to, że pokażę się z dobrej strony w tym sezonie.
Czyli nie będziesz jakby się do końca godził z Otisem Smithem, który kiedyś przy okazji finałów N B A dwa tysiące dziewięć stwierdził, że masz najlepszą pracę w Stanach Zjednoczonych, bo jesteś backupem, czyli zmiennikiem dla Dwighta Howarda. To chyba nie jest do końca prawda, że to jest najlepsza praca.
A no jest to na pewno fajna praca być zmiennikiem, <laughs> być, być w N B A, być zmiennikiem w finałach N B A, ale myślę, że na dzień dzisiejszy a sytuacja, jaką, jaką, w sytuacji, jakiej się znalazłem, a nie jest ona łatwa.
Jest fajna. Tak jest.
Jest, jest się zmiennikiem i oczekuje się od zmiennika, który no, ma pewien kontrakt, dosyć wysoki kontrakt i oczekuje się a, rzeczy niestworzonych w przeciągu dziesięciu minut czasami i, i oczywiście będzie duża presja, ale Supermana dokładnie oczekuje się od niego rzeczy niesamowitych, a również od, od jego zmiennika oczekuje się rzeczy niesamowitych, dlatego a ja będę gotowy po prostu, żeby grać, a, a co, co, co wyjdzie, zobaczymy.
Zmiennikiem Supermana przy okazji dodajmy, prawda? N B A to jest taka liga, można powiedzieć, dla no w koszykówce najlepsza liga świata, prawda? Tam wszyscy dążą, to jest marzenie no, prawie wszystkich tych, którzy mieli kontakt z piłką do koszykówki. Ale też jest jednocześnie to liga wielu pokus, prawda? No bo w końcu są to najlepiej zarabiający sportowcy świata. Jak to jest z tymi pokusami? To jest to coś, czego my nie widzimy przy okazji spotkań. No bo zrywa nam się transmisja, koniec, ostatnia syrena. A co jest dalej?
No dalej jest, dalej jest mnóstwo, a,
Nie od razu idziesz na siłownię przecież.
no nie, dalej jest mnóstwo pułapek, mnóstwo różnego rodzaju um, haczyków, gdzie można powiedzmy wpaść w problemy, gdzie można, a, gdzie noga, dokładnie, wielu, wielu fałszywych ludzi, którzy doradzają wiele rzeczy, wiele naprawdę ładnych, pięknych kobiet, które, które również czekają na swoją kolej i, A, no trzeba uważać, trzeba uważać, a ja na,
Wielu fałszywych doradców, prawda? Wiele pięknych kobiet się kręci wokół. Czy uległeś jakiejś pokusie kiedyś?
a
Co byś nie chciał? Co, co, co niechętnie wspominasz teraz?
uległem pokusie po finałach, kiedy skończyliśmy mecz o, o dwunastej trzydzieści w nocy i a niestety musiałem pojechać do Burger Kinga zjeść, <laughs> zjeść obiad i zjeść kolację, przepraszam, a to była moja pokusa, której ja uległem. A jeżeli chodzi o inne sprawy, to nie ma mowy, nie ma mowy, a za dużo mam do stracenia. A przede wszystkim mam osoby, które również kontrolują mnie jako, jako zawodnika i osobę w ciągu dnia i, i nie ma po prostu możliwości, żeby um, po tak ciężkiej pracy naprawdę w tak głupi sposób stracić szansę gry w N B A, czy stracić powiedzmy reputację, na którą pracowałem tak ciężko.
Mówimy troszkę o tym wolnym czasie, o tych, o tych pokusach. Mówimy też o tym, że no, ty jesteś takim człowiekiem pracy, te godziny na siłowni i na sali. Też miałem okazję się o tym przekonać, to rzeczywiście jakby wypełnia niemal no, doszczętnie twój dzień, jeżeli tak to można określić. No ale ten czas wolny masz, a w Orlando, że tak powiem, jest jak spędzać ten czas wolny, prawda? Disney World, jest Przylądek Canaveral, nie wiem, no są jeszcze jakieś inne atrakcje, Daytona Beach, tam rajdy samochodowe, nawet na plaży, z tego co wiem. No może po prostu ten rejs tym jachtem z Richem DeVosem, jak to wygląda?
Zgadza się.
Co jest twoim takim marzeniem poza koszykarskim w Orlando?
A takim marzeniem pozakoszykarskim, a no mam parę marzeń pozakoszykarskich, aczkolwiek a nie jest, nie jest do końca związanych z Orlando.
Takich rozrywkowych typowo, prawda?
A marzeniem na pewno było przyjechać takim samochodem NASCAR któregoś dnia mhm. i, i wiem, że w tym roku to spełnię. A oczywiście szansa będzie, jeżeli pojawi się szansa wypożyczenia jachtu od naszego właściciela Richa DeVosa, to na pewno to zrobię. A, dokładnie, może Bahamy z powrotem, a, ale dokładnie, ale, ale zobaczymy.
Czyli gdzieś na Kajmany i z powrotem, tak? No właśnie, Kajmany troszkę za daleko.
No jest, jest, przede wszystkim mamy takie cele tutaj troszkę w Polsce postawione. Chciałem stworzyć fundację, która, która będzie pomagała ludziom. Chciałem również stworzyć markę M G trzynaście, która w pewien sposób będzie tutaj promowała wiele rzeczy i, i miejmy nadzieję, że
Czyli M J dwadzieścia trzy, kiedyś M G trzynaście, to...
nie trzynaście z tego względu, że <laughs> zgrałem z trzynastką całe życie i chcę pozostać z tym numerem do końca życia.
Tak jest, tak jest.
Um, na, na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy wszyscy, wiele osób kojarzy M G trzynaście, dlatego jest to dla mnie dosyć ważne i, i chciałem tutaj skoncentrować się na budowaniu mojej marki, budowaniu a, marki wokół M G trzynaście, przede wszystkim pomóc fundacji dużo, a, pomóc dzieciom i ludziom, którzy, którzy są w, potrzebują takiej pomocy w Polsce. A jeżeli chodzi o Orlando, to różnego rodzaju parki, rozrywki za a, Disney World, czy, czy różnego rodzaju a, zoo, czy różnego rodzaju parki ze zwierzętami a, mogą poczekać i oczywiście, jeżeli jest chwila, ktoś przyjedzie znajomy, a, to są to właśnie miejsca, gdzie można zabrać a, rodzinę, znajomych, przyjaciół, a na pewno dobrze się tam można pobawić i a, To jest to, z tego, z czego słynie Orlando. Ja się bardzo cieszę, że tam gram i, i, i naprawdę jest co robić. W porównaniu, po, przyjeżdżając do Polski, w porównaniu do Orlando jest, jest duża przepaść.
Ja nieprzypadkowo nawiązałem do tego M J dwadzieścia trzy, no bo wiadomo, że to kiedyś też była lokomotywa całej N B A, prawda? No be, be like Mike, just do it. Jakie ty będziesz miał hasła przy tym swoim M G trzynaście? Czy są już takie hasła?
M G trzynaście. Get better every day. <laughs> Get better every day. Uh, stań się lepszym każdego dnia. To jest, to jest motto, którym staram się podążać.
Pracuj nad sobą, realizuj sw-, swoje marzenia.
Dokładnie. Staraj się, staraj się stworzyć coś, co um, pomoże ci dojść do perfekcji. A pracy nad tym, żeby być zawodnikiem, który będzie mógł grać na najwyższym poziomie, walczyć o najwyższe cele i, i, i wiesz to, co robi, wiesz w to, w to, co robisz, a, a ostatecznie be remembered.
Nagroda będzie, tak?
Be remembered, czyli bądź zapamiętany.